O, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Każda krawędź graniastosłupa prawidłowego trójkątnego ma długość równą osiem. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Dobra, rysunek pomocniczy. Trochę za duży, ale i krzywy. Jeszcze raz tak weźmiemy. Mniej więcej. I teraz tak, każda krawędź ma osiem. Pole powierzchni całkowitej, no to tak. Pole boczne bardzo prosto będzie liczone, bo będzie osiem razy osiem. To są takie kwadraty i razy trzy, bo trzy są takie ściany. Czyli mamy osiem do kwadratu razy trzy. O, niech zostanie tak, osiem do kwadratu razy trzy, nie będziemy tego tak liczyć. A pole podstawy to będzie osiem do kwadratu, bo jest a kwadrat razy pierwiastek z trzech na trzy. A pole całkowite to będzie trzeba zsumować te dwie, czyli mamy tak, osiem kwadrat razy pierwiastek z trzech na cztery, przepraszam, nie na trzy, tylko na cztery. Najmocniej was przepraszam, pomyłka moja. Plus osiem kwadrat razy trzy. A to, kochani, jest, widzimy, że osiem kwadrat tutaj nie ma, tu, o, to będzie odpowiedź D, bo osiem kwadrat razy pierwiastek na dwa. Nie, to nie będzie to. Momencik. Tak, tylko że w polu całkowitym są dwa te pola podstawy. Czyli dwa razy to. To tutaj, tak, to się skróci. Tu zostanie jeden, a tu dwa, o. I teraz by się zgadzało, że to będzie odpowiedź D. Tak jak najbardziej. Bo są dwa pola podstawy, zapomniałem, że to jest graniastosłup, a nie ostrosłup. Tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do poprzednich odcinków.